Dzień dobry, zapraszam do oglądania. Dzisiaj obłędnie pyszne ciasto z jagodami i bezą na szybkim, kruchym cieście, którego nie trzeba wyrabiać. Do przygotowania tego pysznego ciasta potrzebne będą jagody, jajka, mąka, proszek do pieczenia, cukier, cukier puder, gęsta śmietana, budyń, olej, wanilia i sól. Ciasto jest bardzo szybkie, dlatego zaczynamy od przygotowania jagód. Jagody należy dobrze wypłukać i osuszyć. Osuszone owoce posypujemy jedną łyżką mąki ziemniaczanej lub budyniu. Ja wsypałam budyń. Jagody mieszamy z budyniem i na chwilę odstawiamy. Następnie przygotowujemy trzy duże jajka. Oddzielamy żółtka od białek. Zaznaczam, jajka powinny być duże. I przygotowujemy bardzo szybkie ciasto. Do dużej miski przesiewamy dwie i pół szklanki mąki pszennej typ czterysta pięć lub czterysta pięćdziesiąt. Wsypujemy pół szklanki cukru pudru, półtorej łyżeczki proszku do pieczenia i suche składniki mieszamy. Następnie do miski kładziemy trzy żółtka i kolejno dodajemy około pół łyżeczki esencji waniliowej, trzy łyżki gęstej śmietany, wlewamy pół szklanki oleju. Olej powinien być neutralny, bez zapachu. I wszystkie składniki mieszamy łyżką. Mieszamy do momentu, aż ciasto zrobi się bardzo gęste. Powinno mieć konsystencję grubej kruszonki. Następnie ręką rozdrabniamy grudki ciasta, aby kruszonka była drobniejsza. Tak przygotowane ciasto przesypujemy do formy wyłożonej papierem do pieczenia i rozkładamy równomiernie po całej blaszce. Następnie łyżką lekko ugniatamy, aby ciasto nie było już sypkie.
I odstawiamy. A teraz przygotowujemy bezę. Do misy miksera wlewamy cztery białka z dużych jajek, trzy, które zostały z ciasta i jedno dodatkowe. Do białek wsypujemy szczyptę soli i białka ubijamy na sztywno. Jeśli jajka są małe, bezę najlepiej przygotować z pięciu białek. Następnie w trakcie ubijania do puszystych już białek stopniowo wsypujemy trzy czwarte szklanki cukru. Białka miksujemy na wysokich obrotach przez około pięć do dziesięciu minut, aż masa będzie gęsta i lśniąca. Aby jeszcze bardziej przyspieszyć przygotowanie ciasta, można najpierw zacząć ubijać bezę, a w trakcie ubijania przygotować ciasto kruche. Na koniec dodajemy łyżkę budyniu i całość już miksujemy tylko na małych obrotach do połączenia składników. Do ubitych białek można wsypać jeszcze dwie trzy garści migdałów w płatkach i całość dokładnie mieszamy. Można już składać ciasto. Na ciasto wysypujemy jagody oprószone budyniem i równomiernie rozprowadzamy. Następnie na owoce wykładamy ubite białka. Białka najlepiej wykładać małymi porcjami. Bezy nie wygładzamy na gładko, tylko pozostawiamy nierówności. W przypadku tego ciasta, ze względu na wymiary blaszki, beza nie jest zbyt wysoka, ale bardzo chrupiąca. Dodatkowo wierzch ciasta można jeszcze posypać płatkami migdałów. Gotowe ciasto wstawiamy do piekarnika nagrzanego do stu siedemdziesięciu stopni i temperaturę od razu zmniejszamy na sto sześćdziesiąt stopni. Pieczemy około pięćdziesiąt minut, grzanie góra-dół. Druga półka od dołu. Na piętnaście minut przed końcem pieczenia można wyłączyć grzanie górne. Polecam, ciasto jest ekspresowe i niesamowicie smaczne.
Serdecznie dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Smacznego!